Rolnicy i rolniczki poznali uczestników, których wybrali na podstawie listów. Nie brakowało stresu, pierwszych zauroczeń i zaskakujących wyznań. Kto już na starcie stał się faworytem, a kto pożegnał się z programem, drugi odcinek Rolnik szuka żony dwunastu obfitował spore w emocje. Rolnicy i ich kandydaci, którzy do tej pory znali się tylko z listów i zdjęć, w końcu mogli spojrzeć sobie w oczy. Były brawa, prezenty, wzruszenia i momenty pełne tremy. Bohaterowie programu nie kryli, że stawka jest wysoka, w końcu to początek drogi do prawdziwej miłości. Roland zachwycony kandydatkami. Roland przyznał, że był mocno zestresowany przed spotkaniem z kandydatkami, ale już po chwili widać było radość na jego twarzy. Na spotkanie z przystojnym rolnikiem przyjechało aż dziesięć pań, jestem zachwycony, wyznał. Podczas randek szczególnie wyróżniły się Katarzyna, która od razu zrobiła na nim ogromne wrażenie. Karolina, młodsza o jedenaście lat, którą Roland uznał za faworytkę, Aleksandra S., która dzięki pracy zdalnej nie widzi przeszkód w przeprowadzce. Emilia zaskoczyła prezentami, wręczyła rolnikowi figurkę świnki i kartkę. Sama przyznała, ja mu mogę dać moje serce. Tylko i aż tyle, kandydat Basi przyjechał, żeby dać jej kosza. Basia powitała siedmiu kandydatów. Choć jeden z nich, Dawid, wycofał się już na początku, rolniczka podeszła do tego spokojnie. Minus i plus, choć w sumie plus, że jeden mniej do eliminacji. Żartowała, największe wrażenie zrobili Grzegorz, z którym łączy ją wiele pasji, Mateusz, rozwiedziony, ale gotowy ponownie stanąć na ślubnym kobiercu.
Michał, deklarujący, że przeprowadzi się do Basi i będzie serwował jej romantyczne śniadania. Nie zabrakło też kontrowersji. Adam podczas rozmowy kilkakrotnie zwrócił się do Basi kochanie, co wprawiło ją w konsternację. Krzysztof pod wrażeniem Agnieszki, Krzysztof zaprosił sześć pań. Już pierwsze rozmowy upewniły go, że czeka go trudny wybór. Najmocniejsze emocje wzbudziła Agnieszka z Anglii. Para szybko znalazła wspólny język i nawet umówiła się, że będą wstawać o świcie, aby parzyć sobie nawzajem kawę. Myślę, że Agnieszka jest faworytką. Przy niej czułem się mega, Arkadiusz szuka przyszłej żony. Pilotka zawróciła mu w głowie, Arkadiusz spotkał się z siedem kandydatkami. Już na starcie wyróżniły się Patrycja S., którą rolnik widzi w pierwszej piątce, Ola, otwarta na przeprowadzkę. Sylwia, choć mało rozmowna, znalazła się w gronie faworytek. Szczególne wrażenie zrobiła Julia, która studiuje na Lotniczej Akademii Wojskowej. Poza miłością do latania, kobieta jest związana z rolnictwem i lubi działać w ogrodzie. Choć nie wyklucza, że przez przyszłą pracę może mieszkać w innym zakątku kraju, Arkadiusz widzi w niej faworytkę. Mogę powiedzieć, że idealna kandydatka na żonę. Piękna Weronika onieśmieliła Gabriela. Gabriel zaprosił pięć pań i podczas randek każdą powitał kwiatami. Już na początku świetnie dogadał się z Klaudią, która prowadzi gospodarstwo rolne z rodzicami. Zaskoczyła go też Dominika, która planuje karierę w policji, marzy o pracy w Wydziale Zabójstw. dwudziestodwuletnia Karolina budzi u rolnika mieszane uczucia, docenia jej dojrzałość, ale obawia się różnicy wieku.
Weronika, będąca z wykształcenia analitykiem medycznym, sprawiła, że Gabriel poczuł się onieśmielony. Czas na trudne decyzje w Rolnik szuka żony. Przed bohaterami programu Rolnik szuka żony dwanaście stoi niełatwe zadanie, każdy z nich musi wybrać maksymalnie pięcioro uczestników, którzy przejdą do kolejnego etapu. Emocje sięgają zenitu, a pierwsze faworytki i faworyci już się wyłonili. Czy któryś z rolników znajdzie swoją drugą połówkę? Przekonamy się w kolejnych odcinkach programu.